Bajanki, bajki, cioci Ani, Jan Brzechwa, hipopotam, czyta Anna Drozd-Sławińska. Zachwycony jej powabem, hipopotam, błagał żabę: Zostań żoną moją, co tam? Jestem wprawdzie hipopotam, kilogramów waży z tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie. I że ze mną żyć przyjemnie Czuję w sobie wielki zapał Będę ci motylki łapał I na grzbiecie jak w karecie Będę woził cię po świecie A gdy jazda już cię znuży Wrócisz znowu do kałuży Krótko mówiąc Twoją wolę Zawsze chętnie za to wolę Każdy rozkaz spełnię ściśle Co ty na to? Właśnie myślę Dobre chęci twoje cenię a więc, owszem, mam życzenie. Jakie powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę.